Siemka, tutaj Madara81, to jest już kolejny odcinek z gry Lionheart. Tak właśnie jest. Dzisiaj nie wiem, co chciałem robić. Wiem, że chciałem oczyścić wszystkie kanały, bo... Gdzie jest automapa? Tak, tutaj już chyba wszędzie byliśmy. Tutaj stąd przyszliśmy. Dobra. Chwila, jeszcze raz automapa. Tu. Powinniśmy chyba zejść trochę w dół. Ale najpierw pójdziemy tutaj do tego wyjścia, bo nie wiem, czy oczyściłem wszystkie szczuroszmaty. A jeszcze mi nie pisze, że zadań questów, no że quest jest wykonany z tym. Musisz odnaleźć i upewnić się, że będą stanowić zagrożenie dla Inkwizycji, że mamy się zająć tymi spaczonymi, którzy przebywają w kanałach i to jeszcze jest jako aktywne zadanie. To prawdopodobnie mi tamten jeden został tam przy tym. Przy wejściu, z którym gadałem na początku, jak tu wchodziłem. Scape. O! Trochę cicho, chyba mam same efekty. No, miałem słuchawki cicho podkręcone, wy tak pewnie nie będziecie nic słyszeć. Zdarza się. What the fuck. Dobra, zabiłem go. Coś z niego wypadło? Wątpię. Ale co? Aha, właśnie miałem szybki status. I to. No dobra, ale gdzie jest ten typek? Stąd jest wyjście. Nie chcę magii, chcę dziennik zadań. Aha, musisz teraz wrócić do Rafaela, powiedzieć mu, że spaczeni zagrażają Inkwizycji. No to lecimy, no. Oczywiście do Rafaela. Pogadamy sobie z Rafaelem. Wybaczcie, ale jest godzina 8 coś i jest śniadanie, jakby co, nie? Dobra, lecimy do Rafaela. Chociaż mogłem wyjść drugim wejściem z kanału, byłbym od razu... Chwila, bo muszę przerzuć. Byłbym od razu w dzielnicy świątynnej, a tak to jestem w porcie Barcelony. Mam dalszą drogę. Jak teraz spojrzałem na z czym mam chleb, to mi się odechciało go jeść. Z <gasps> jakąś galaretką, a tu znalazłem no, 19 sztuk złota, ładnie. Dobra, lecimy szybko, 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 bo chciałem dzisiaj... Bo znalazłem ogólnie trolle są w kanałach, znaczy... Nawet zapomniałem, że są trolle w kanałach, ale... Tak idę, idę. Jestem tam na drugim poziomie, tam u złodziei, czy tam, no tam gdzie biliśmy, tam gdzie wybiliśmy dużo szczuroszmat, tam gdzie tego bossa zabiliśmy. To chyba było widać w ostatnim, nie, nie było. Tam gdzie chyba któryś odcinek zaczynaliśmy.
No to tam jak zaczynałem grę, to tam jest przejście dalej do dołu, jest taka nazwa, takie miejsce jak dół na trolle. I tam właśnie są trolle jaskiniowe, tam czy tam wulkaniczne, czy jakoś tak. I z nimi chciałbym się dzisiaj pobić, tylko na sam pierw idziemy do Rafaela, ażeby on uznał mnie... To jest inkwizytor. Żeby on uznał mnie za dobrego inkwizytora, który wykonuje poprawnie swoje misje i działania. O, zaraz może zrobimy bardzo, bardzo, ale to bardzo chorego questa z La Bestią. Ale to zaraz go weźmiemy, tylko na sam pierw. O, jest Rafael. Imponujące, masz wielki talent w wykorzenianiu heretyków. Musisz przygotować berło inkwizycji. Słyszałem, że w zachodniej części puszczy jest ktoś, kto dostarcza ciemne drewno. To chyba drwal. Kiedy zdobędziesz drewno, wróć do mnie. Okej. Stwórz berło inkwizycji. Aha, dobra, już wiem, gdzie to jest. Okej, ile dostaliśmy punkta? 750 punktów doświadczenia. Uuu, ładnie, ładnie. Ile nam zostało do kolejnego levelu? Mało. Dobra. Na sam pierw... Nie wiem, czy chyba sobie dzisiaj może odpuścimy. O! La Bestia! La Bestia! Widzieliście? Była dokładnie tam. Powiedzcie mi, że ją widzieliście. O czym ty mówisz? La Bestia, Dios mio! Nie, ale fajny jest ten slang tych wszystkich Francuzów czy tam Hiszpanów. Powiedzmy coś więcej o tej bestii. Kontynuuj. Pomogę ci zgładzić bestię. O, teraz mam za nim biegać. Czy przez chwilę przynajmniej, bo potem go templariusze do lochu złapią. O. No, biegnij dalej. Szukajmy dalej bestii. Na honor zabiję La Bestia, chodź za mną, Giermku. Jestem inkwizytorem, nie jestem templariuszem, czemu do mnie mówisz Giermku? No szybciej. Okej, tam trzeba biegnąć. No, no. O. No i teraz... Co, ale nie przeklinam. Poszukaj La Bestia, kurde. Karwa za zniszczenie mienia należącego do miasta został pojmany przez templariuszy. No, zrobił rozróbę, go wzięli, nie? Do lochów inkwizycji. Musisz teraz go odnaleźć i wydostać z lochów. No na pewno już biegnę, jak jestem inkwizytorem, to mnie przecież zamkną tam. Dobra. Zanim go wyzwolimy z ciemnych karmat mocy, pozwiedzamy domki, bo tu nie zwiedzałem z tego co pamiętam.
<gasps> Maria, tu będzie chyba pierwsza derwa. Zwłoki wyglądają na świeże, a cała krew ofiary została usunięta z ciała. Zauważasz dwie szpikowate dziurki w szyi ofiary. Wampir. Wampir. Ja to wiem. Wygląda, że kobietę zamordowano. Czekaj, czy to krew na twoich dłoniach? Nie, nie jestem tym, kim mi się wydajesz być, ale nic do ciebie nie mam. Tak, jestem Dewą. No, Dewo, to, czy Derwy. Pomyliło mi się, ale w każdym razie będziemy się potem z nimi nawalali. I teraz będą się świetnie bawić, polując na ciebie, śmiertelniku śmiechy. <coughs> Sorki. Nie chcę mi tego jeść, jakaś galareta na tej szynce jest, Boże. Ue. Jeszcze dostałem śniadanie. Dobra, jest tu coś jeszcze, co mógłbym pozwiedzać? Chyba nic, dobra. To lecimy do kanałów na te No bo dzisiaj chciałem te kanały oczyścić. Dobra. Kanały są chyba tutaj, ale chyba oczywiście mówię. Bo jak zwykle nie jestem pewien. O, znajdujesz ukryty skarb. O, że tylko tyle. I wchodzimy do lochów, znaczy do kanałów, jedno, wszystko jedno. Dobra. Jak mnie będzie cicho słychać, to wybaczcie, ale no wiecie, patrzę teraz na zegarek. Jest godzina 8:46. No i bywa. Jeszcze jestem zaspany. Na dziewiątą, tak, na 9:30 idę do szkoły. No dzisiaj jest, że są zaduszki, więc do szkoły się nie powinno chodzić, ale ja idę, bo mam przygotowanie do testu z niemieckiego. Bo ja na Niemcu, na egzaminie trzecioklasisty, tym kończącym się, nie? Zdaję niemiecki język. Dlatego dzisiaj tam idę. Pani powiedziała, że kto chce, to może przyjść, a z mojej klasy zdają tam 3 osoby. Dobra, szybko, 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 szybko. Gdzie to jest? Get the fuck off! Gdzie to jest? Chyba się zabłądziłem, ale to jest tylko moje takie... No, zabłądziłem, moje tylko takie przeczucie to było, ale już wiedziałem, że zabłądziłem. Automapa. Muszę sobie monitor przybliżyć. Fucking shit. Chwilę, teraz myślę, gdzie to mogło być. Kurde, nie pamiętam. Ale to nas na pewno było w tych lochach.
Ej, no lol is dead. No szybciej. Lol, rytyfyly. Gdzie to jest? Klikam w tą myszkę, jakbym jakiś chory psychicznie. Nie, po prostu lubię klikać tak cały czas myszkę, żeby on szedł prosto, a nie, że ja kliknę tu, on do tego punktu dojdzie, kliknę znowu raz, on do tego punktu dojdzie, kliknę kolejny raz, on do tego punktu dojdzie. Boże, gdzie to jest? O, wiem, że tu jest chyba jakieś przejście, z tego co też kojarzę. O. Tu są jakieś drzwi. Wejdziemy. Tak, to jest tutaj chyba, teraz zacznę. A tu mapa? Nie, to nie jest tutaj. <laughs> Okej, ale sądząc, że tutaj leży dużo szkieletów, ożywieńców, czy tam wielkich szkieletów, jak to ludzie nazywają, to się trochę boję. Ale dobra, i targamy, targamy. Dzisiejszy tytuł odcinka: oczyszczamy te śmieszne kanały. Co prawda chciałem to zrobić, chciałem oczyścić trolle. Fuck, wielki kruchy szkielet. Fuck, on po 12 wali. Fuck, ich jest dwóch! No to było strasznie dziwne, no dwóch na jednego, a ja mam co? 50 HP i jestem 1 HP, 1 HP! Dobra, nie ma, nie, nie, mnie tu nie było, mnie tu nie było, szybko, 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 szybko. Gra wstrzymana. Są tu jakieś leczące miksturki? Dobra. Dobra. Okej. Taki trik, wiecie, o co chodzi. Mogę zatrzymać grę, się uleczyć, grać dalej. Nawet mi się podoba to w tej grze. Ale to tam chyba nie było to, czego szukałem trolli. A więc muszę to odszczekać, że dzisiejszy odcinek nie będzie się zwał oczyszczanie kanałów, czy tam kanały zostały oczyszczone, czy jakoś tak. Tylko się będzie raczej zwał nieudana misja, o. Coś w tym stylu, no bo chciałem zabić trolle, nie ma trolli. No, wykonałem questa dla Inkwizycji z tymi szpaczonymi, czy jak oni tam się zwą. Chwila. Dobra, lecę teraz. O, pst, pst, tutaj. Co masz na sprzedaż? Oczywiście, że kupię. Nie, miksturki już leczenia ducha, czy tam jak to się zwie, nie kupuję, bo to mi jest niepotrzebne. No jak na razie mam tego 9.
Ale gdzie są te trolle? Mi się tylko o te trolle rozchodzi. Czy jest jakaś ukryta brama, przejście? Już 12 minut nagrywam. O, to może dzisiejszy odcinek będzie się nazywał Błądzenie po kanale. Albo szukanie tytułu dla odcinka. Też dobry patent. Dobra. Fucking shit. Idź tam szybciej. Nie otworzę tej skrzynki, bo nie mam wystarczająco dużo umiejętności. Tak, czekaj, tu jest jakieś przejście. Chwila, tu jest jakieś przejście. To wchodzimy w to przejście. O, tak, chyba to jest to. Tak, teraz dobrze pamiętam. Tak jest, tutaj już widać, że jeden z naszych trolli leży. Wybaczcie, jakbym teraz to oczywiście mówię, ale wybaczcie, jakby tutaj była jakaś dziwna grafika, niebieskie tło, czy czerwone, czy jakieś tam inne. Nie wiem, co się stało, ale jak teraz przed chwilą, przed włączeniem tej gry próbowałem, no sprawdzałem, czy mnie będzie słychać na Frapsie, na Minecrafcie. Wyłączyłem Minecrafta, włączyłem Frapsa, powiedziałem parę słów i wyłączyłem. Włączyłem ten filmik, co tam te 10 sekund, które nagrałem z Minecrafta. To jakaś żółta grafika, czerwona, niebieska, jakieś tło było dziwne w Minecrafcie. Także wybaczcie, jakby tu też było. I tak, to się nazywa Dół na trole. I się trochę boję, mówiąc szczerze. What the fuck, tu heretyk leży. Wulkaniczny troll. Chyba nie powinienem w niego walić z ognia, bo to jest wulkaniczny troll. Raczej ma jakąś odporność na ogień. Nie pomyślałem, wiecie, o co chodzi. Ja tam z leczenia myślę, tylko działam. Tutaj jakieś psy leżą. Dół na trolle, co jeden troll był? Nie, więcej, jest cicho. Nie chwalmy dnia przed zachodem słońca. No to chyba na niego nie działa. Dobra. Zawsze jeszcze mamy lód. Dobra, lecimy dalej. No. Coś słabi są, mówiąc szczerze. Myślałem, że będą trochę silniejsi. Dobra, ten akurat jest silniejszy. Ale tej gry tak się nie da jakby. What the fuck? Nie no, na dwóch nie idę, nie? To wszystko nie jest na moje możliwości.
No fuck you, trafiaj w niego. No trafiaj w niego. Ekwipunek. Ostatni, nie, jeszcze te dwie miksturki, dobra, spoko. O, to tu jeszcze ochronę przed ogniem. O, w końcu się można coś przydać. O, po jeden mi zabierają, to dobrze. I po nic. W końcu się nasze miksturki mogą poprzydawać. Dobra, dedu. Ale w tej grze się nie da grać tak, że nie można mieć rąk na klawiaturze. Przecież tutaj są skróty, na przykład D to jest te otwieranie właśnie drzwi pomieszczeń i to się co walkę samo wyłącza i to trzeba włączać. A jak ktoś nie chce tego włączać w sposób taki, że co chwilę myszką na to najeżdża, to można na D klikać, jak ja teraz klikam właśnie. Szybciej, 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 szybciej. Szybciej, szybciej, mam 29 HP, nie wiem czy... Nie jestem na to gotowy, nie wiem czy mnie stać na taką walkę. O! Okej. Chwila, gra wstrzymana, ile nagrywam, żeby się potem odcinek 2 godziny nie renderował, 16 minut. To jeszcze chwilę nagram. D. Okej. What the fuck? Dobra, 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 szybciej, szybciej, szybciej. Jak będzie 15, to szybko. Dobra, what the fuck, 5. Nie chcę dednąć. Więc ostatnia miksturka jaka jest. Mikstura złodziejstwa nie potrzebuję, jest tylko jedna, więc ją... Mikstura pełnego wyleczenia, ale to chyba na trucizny działa, to też niepotrzebnie zużyłem. Dobra, szybko, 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 szybko. Dedaj, dedaj, dedaj! Tak jest. No i lol, nie mogłem D kliknąć przecież. Gra wstrzymana, automapa. Gdzie ja jestem? Dobra, czyli tu niedaleko jest wyjście. Tak jakbym chciał szybko uciekać. Fuck. M. Fajne efekty lawy. Ukryte drzwi znalazłem gdzie? No, znaleziono ukryte drzwi. O, tu. Boję się. Boję się. Okej, spokojnie. Zamknięte.
Oh yeah! Coś znalazłem. I to jest dużo rzeczy. A więc tak, zwój ochrony przed ogniem, spoko. Buława szukania celu i ukąszenia zimna. To może chyba zmienimy... Nie, mój miecz jest lepszy. Dobra. Także tutaj chyba skończymy ten odcinek. No on będzie się nazywał raczej Błądzenie po kanałach, a następny tam zrobimy tę misję z tym... Nie to. Z tym berłem dla Inkwizycji. Nie, tutaj, no ja pokazałem na Labestię. Tutaj. No i dobra, no tutaj zapiszę grę, wyjdę. Nie, F9 jak kliknę, to już wyłączę nagrywanie, a więc muszę szybko powiedzieć. Oceniajcie, komentujcie, subujcie ten kanał, rozsyłajcie linki wszędzie, gdzie się da, mam już 23 widzów, cieszy mnie to bardzo. Niedługo nowe vlogi i inne odcinki z gier. No i do następnego.